Cześć moi drodzy, kolejny projekt. Był rozrzutnik jednoosiowy, potem była przyczepa i teraz właściciel sobie wymyślił przyczepa z kiprem i to kiper tylko do tyłu. Będzie nam podnosić tak jak patelka, jak naczepa. Tak już wymyśliłem taką konstrukcję. Siłownik po rozłożeniu ma, będzie miał gdzieś dwa osiemdziesiąt, dwa metry osiemdziesiąt centymetrów, yy, trzystopniowy. Nie wiem od czego to ze złomu, taki sobie wymyślił, taki przywiózł, taki zamontowałem. Tutaj mam wzmocnienia tak wykombinowane, mam i kątowniki, mam i profile zamknięte, mam i też ceowniki. Tutaj podniosłem sobie podłogę, żeby obspawać dookoła i tak wygląda, tak wyglądają te wzmocnienia. No sam jestem ciekaw, jak to będzie podnosić. Oczywiście kiprowanie tylko na tył. Zrobimy może jakieś testy, zobaczę, jak to się sprawdza, sprawi, sprawdzi. Dam Wam znać. Yy, zapraszam na mój kanał i do zobaczenia. Hej!